Czy powinieneś wykluczyć nabiał z twojej diety? Czy nabiał jest dla ciebie zdrowy, czy może niezdrowy? Czy lepiej go totalnie wykluczyć i zastąpić czymś innym? Czy lepiej ograniczyć i spożywać od czasu do czasu? W tym wideo chciałbym omówić wszystkie kwestie dotyczące nabiału, przez co możecie właśnie zrozumieć, czy nabiał jest dla Was dobry, czy może niedobry. Poruszę również kwestię chorób autoimmunologicznych, chorób tarczycy, chorób cukrzycy, ponieważ nimi to właśnie najczęściej się zajmuję. Większość pacjentów przychodzi do mnie właśnie z tymi chorobami i poruszę kwestię jedzenia nabiału przy tych chorobach. Przed rozpoczęciem wideo zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz lajka. Pomaga mi to zwiększyć popularność kanału, przez co mogę dla Was robić więcej wideo. Nabiał. Nabiał jest tematem dość kontrowersyjnym w ostatnich czasach. Jest to związane z większą ilością publikacji medycznych na temat nabiału. Niektóre publikacje mówią, że surowy nabiał jest ok, niektóre, że nie i że lepiej to wykluczyć z Waszej diety. Tutaj mówimy również o świadomości ludzi, świadomości o medycynie naturalnej, o leczeniu naturalnym chorób takich jak na przykład choroby tarczycy, chorób autoimmunologicznych i wiele osób tutaj zauważyło właśnie pracując z lekarzami, że nabiał nie jest czymś pozytywnym, jeżeli chodzi o właśnie leczenie tych chorób, ponieważ wywołuje to większą reakcję autoagresji, reakcję autoimmunologiczną, dlatego wiele osób zdecydowało się na po prostu wykluczenie nabiału z diety. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie z nabiałem, muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o osoby, które nie cierpią na żadne choroby tarczycy, choroby autoimmunologiczne, wykluczenie nabiału no jest czymś pozytywnym, ale nie jest czymś koniecznym. Mówimy tutaj o około 50% osób, które będą się czuli lepiej właśnie wykluczając ten nabiał. Wiąże się to z nadwrażliwością pokarmową na nabiał. Nie mylić tego z nietolerancją laktozy oraz z alergią pokarmową, ponieważ są one czymś zupełnie innym niż nadwrażliwość pokarmowa. Jeżeli chodzi o tą nadwrażliwość pokarmową, to medycznie tutaj mamy do czynienia z innymi przeciwciałami niż te, które są przeciwciałami alergicznymi. Czyli jeżeli mnie spytacie, czy warto zrobić taki test na alergię pokarmową, żeby sprawdzić, czy powinniście unikać nabiału, to odpowiem Wam, że nie, że jest to głupi pomysł i jest to strata pieniędzy, ponieważ testy na alergię sprawdzają tylko przeciwciała IgE, a jeżeli mówimy o właśnie tej nadwrażliwości na nabiał, to mówimy tutaj o przeciwciałach IgA, a głównie są to przeciwciała IgG. Także nawet jak zrobicie sobie taki test, wydacie na przykład, nie wiem, 500 czy tam 1000 zł i wyjdzie Wam coś tam z tego testu, to nie są to testy Nie są to testy, które po prostu są rzetelne, nie są to testy, które testują wszystkie te przeciwciała zazwyczaj, także odradzam. Jeżeli chodzi o właśnie wykluczenie takiego nabiału i sprawdzenie, czy faktycznie powinniście wykluczyć ten nabiał, to polecam bardzo prostą metodę. Wykluczcie nabiał po prostu na 30 dni, jest to tak zwana dieta eliminacyjna. Sprawdźcie, jak wasz organizm reaguje bez tego nabiału, czy czujecie się lepiej, czy na przykład nie macie, czy macie poprawę, jeżeli chodzi o niektóre symptomy. Tutaj niektórzy na przykład mają problemy z jelitem, jakieś wzdęcia, gazy. Wykluczenie takiego nabiału może wam z tym pomóc. Jeżeli zauważycie po prostu poprawę w tych symptomach, to oznacza to, że to jedzenie nabiału nie jest niczym pozytywnym dla was i lepiej go wykluczyć lub ograniczyć. Kolejną kwestią, co właśnie Amerykanie zauważyli, jest to tak zwane jelito przesiąkliwe lub nazywane również zespołem jelita przesiąkliwego, z angielskiego leaky gut, co panuje teraz u dużej ilości Amerykanów, ponieważ jedzą oni zazwyczaj dietę śmieciową, więc te kosmki jelitowe są traktowane w sposób nieodpowiedni. Również flora bakteryjna w jelicie takiej osoby, która na przykład była na jakiejś tam diecie śmieciowej, jest dość rozregulowana, dlatego skutkuje to właśnie w tym jelicie przesiąkliwym. I co to tak naprawdę jest to jelito przesiąkliwe? Jelito przesiąkliwe to jest jelito, które przepuszcza niektóre substancje do waszego krwiobiegu, więc jak na przykład jecie taki nabiał, który zawiera kazeinę i na przykład serwatkę, tak? Czyli to są takie główne białka w tym nabiale, na przykład od krów, to wtedy możecie mieć reakcję na te białka, czyli wasz organizm traktuje te białka jako jakiegoś na przykład pasożyta albo coś, co atakuje wasz organizm i wtedy atakując te białka, czyli wasz organizm wytwarza sobie te przeciwciała, jest atak na te białka. Mówimy tutaj również o właśnie stanie zapalnym i nie jest to nic dobrego dla was, ponieważ powodując taki atak, wasz organizm może też również atakować inne organy, jak na przykład tarczyca, albo na przykład wątrobę również, więc nie jest to niczym dobrym. I wiele osób właśnie tutaj ma problemy z tym jelitem. W tym wypadku polecam dietę, żeby uszczelnić jelito. Nie musicie na tej diecie być całe życie. Generalnie polecam od 4 do 6 miesięcy, żeby uszczelnić takie jelito, wykluczyć ten nabiał i potem możecie na przykład stopniowo znów zacząć jeść nabiał, jeżeli nie potraficie go wykluczyć. I wtedy powinniście też mieć poprawę w waszych symptomach.
Kolejna kwestia. Jeżeli chodzi o choroby tarczycy, choroby autoimmunologiczne, choroby cukrzycy, to polecam wykluczyć ten nabiał również. Polecam dietę eliminacyjną. Nie róbcie żadnych testów, ponieważ, tak jak mówię, jest to strata pieniędzy. Jeżeli chodzi o właśnie te choroby tarczycy, to powiedziałbym, że 70% osób mają znaczną poprawę, jeżeli mówimy o symptomach, lecz również jeżeli mówimy o badaniach krwi, czyli wasze TSH się poprawia, przeciwciała zazwyczaj spadają. I to nie jest tak, że ja to mówię właśnie mówię to nie tylko z mojego doświadczenia, co widziałem u pacjentów, lecz również jest to właśnie wspierane wieloma badaniami, które zauważyły, że właśnie ten nabiał jest związany z przeciwciałami, które właśnie mogą atakować również waszą tarczycę. Wynika to właśnie z tej nadwrażliwości pokarmowej na nabiał. Także polecam ten nabiał wykluczyć. No, tutaj zazwyczaj pada pytanie, czy ten nabiał wykluczamy na całe życie? Myślę, że nie. Nie jest to konieczne, lecz jednak jest to bardzo pożyteczne dla Was. Jeżeli nie potraficie tego nabiału wykluczyć no, całkowicie z diety, to polecam przynajmniej te 4-6 miesięcy, żeby uszczelnić jelito i wtedy jedzenie nabiału nie powinno być tak dla Was szkodliwe jak na przykład teraz. Jeżeli chodzi o rzeczy, którymi możemy zastąpić taki nabiał, no to mamy dużo opcji. Jeżeli chodzi o mleko, to ja polecam na przykład mleko kokosowe. To jest bardzo dobra firma tutaj właśnie we Włoszech, Ecomil. Zawsze sprawdzajcie sobie na etykietce, co takie mleko zawiera, ponieważ nie wszystkie mleka kokosowe, czy tam na przykład migdałowe są dla Was dobre. Bardzo lubię tą firmę, nie promuję niczego, ale bardzo lubię tą firmę ze względu na skład. Mamy nawet skład po polsku. Jest to napój kokosowy niesłodzony. To jest bardzo ważne, żebyście po prostu nie spożywali tego cukru, szczególnie przy chorobie tarczycy, ponieważ zwiększa to stan zapalny. Kolejna rzecz jest taka, że ta baza kokosowa to jest 99%, także jest to bardzo fajny napój. Jest minimalna ilość tapioki, skrobi z tapioki oraz naturalny aromat kokosowy, sól morska. Także skład jest bardzo, bardzo dobry, dlatego polecam tą firmę. Inne firmy mają gorszy skład, przez co może to być dla Was szkodliwe. Tutaj z kolei mam mleko migdałowe, również ta sama firma. No ja właśnie korzystam z tej firmy z moją żoną, także polecam dla Was tą firmę Ecomil. Bardzo dobra firma, jeżeli znajdziecie w Polsce, polecam. I jest to bardzo fajny produkt, który pomoże Wam po prostu zastąpić te produkty mleczne, jeżeli chodzi o mleko.
Jeżeli mówimy o nabiale, jeżeli na przykład lubicie ser biały albo ser żółty, to już ciężej to zastąpić, bo no nie oszukujmy się, te produkty kokosowe, produkty migdałowe nie są aż tak smaczne jak produkty mleczne. Jednak warto to zrobić i myślę, że jeżeli poszukacie w sklepie jakimś biologicznym, organicznym, to możecie znaleźć bardzo fajne substytuty. Pamiętajcie, żeby zawsze właśnie czytać tą etykietkę, że ta etykietka jest tak naprawdę najważniejsza, bo czasami te produkty wegańskie są bardziej szkodliwe niż produkty zwykłe. Myślę, że to już wszystko w tym wideo. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentowania i do zobaczenia w następnym wideo.